Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Przychodzę dzisiaj do Was, to jest oczywiście cykl Wybierz kartę, tak? Natomiast pytanie zadane przez Panią Joannę i brzmi ono następująco. Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? No nie wiem, można to w, dwój, w dwojaki sposób rozumieć. Może to być osoba nowa, którą dopiero co poznajecie, dopiero co jakby to pierwsze spotkanie następuje, tak? Tak, tak mi się nasunęło, że o taką sytuację Pani Joanna pyta, ale oczywiście może to być też sytuacja, kiedy na przykład, nie wiem, po jakiejś kłótni, sprzeczce, rozstaniu, ktoś, kto powraca do Was, próbuje naprawić relację być może i to jest też to pierwsze spotkanie. No może być zarówno tak, jak i tak. No zobaczymy, jak nam to karty pokażą. Przygotowane są tradycyjnie, moi kochani, trzy talie. Talia numer jeden, talia numer dwa oraz talia numer trzy. One są przetasowane pod to pytanie. Dokonajcie sobie wyboru, która z tych talii do Was przemawia, a może, może warto nawet przesłuchać wszystkie trzy i rzeczywiście odnaleźć się w którymś z tych czytań. I do, dołożymy sobie jeszcze kartę z anielskich odpowiedzi, oczywiście do każdej grupy. No dobra, no to co? Jedziemy. Trójeczka na bok, dwójeczka na bok, no i rozpoczynamy od talii numer jeden. Talia numer jeden. Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Ósemka pucharów. O, no to teraz pytanie, czy chcecie uciec od razu? <laughs> Czy może tutaj właśnie ktoś, kto wraca? Ktoś, kto powraca, bo ósemka pucharów często o takich sytuacjach mówi. Paź pucharów, no czyli myślę, że mimo wszystko będzie miła atmosfera, będą słowa padały, paź mieczy, będą padały jakieś miłe słowa, może, może nawet komplementy. Rycerz monet i czwórka monet. No dobrze, moi kochani, to rozpoczniemy tak. Dla osób, bo rzeczywiście tutaj akurat się tak sytuacja pokazuje. Dla osób, które nie tyle rozpoczynają znajomość, co właśnie jest to próba powrotu do czegoś z przeszłości. Więc tak, jest to ktoś, kto powraca, chce sobie jeszcze raz sprawdzić, na ile może sobie pozwolić, na ile te drzwi, które zostawił niedomknięte, ta furtka uchylona, na ile jeszcze jest przez nią w stanie przejść. Wygląda na to, że spotkanie będzie bardzo miłe, nawet bym powiedziała, bo, bo Paź Pucharów mówi o takiej sytuacji, kiedy miło spędzamy czas, kiedy kiedy no, padają miłe słowa, komplementy, rodzaj flirtu, tak? I jest tu też takie zainteresowanie, tak? Czyli pytanie takie, no nie wiem czy szczere, to nie o to chodzi nawet czy szczere, ale dopytywanie, co u ciebie, jak ci się wiedzie, jak spędzasz czas i tak dalej. Czyli takie duże zainteresowanie, które pewnie będzie dla was przyjemne, że ten ktoś nie tylko skupia się na sobie, ale również pyta o was i interesuje się tobą. Więc to w tym kontekście pewnie miło i przyjemnie. Natomiast w pewnym sensie możecie też odczuć troszeczkę z tych pytań taką właśnie może nawet niezdrową ciekawość, albo może za dużo tych pytań takich będzie, albo sobie pomyślicie, że to jest jakaś próba takiej kontroli trochę, czy sprawdzania pewnych rzeczy, pewnych tematów i okoliczności. Karty radzą, aby przede wszystkim się nie spieszyć. Czyli jeżeli nawet wyda ci się, że jest miło, przyjemnie i będziesz mieć ochotę na kontynuację i będziesz mieć nadzieję, że coś z tego może faktycznie się zrodzić od nowa, czy poczujesz te motylki w brzuchu, to jednak karty mówią powoli, nie spiesz się, tak? Jeżeli rzeczywiście ym, zależy temu komuś i będzie chciał relację budować, to on się postara, bo rycerz ym, monet, on bardzo powoli idzie do przodu, ale jednak do swojego celu dochodzi, więc on się wtedy postara. Natomiast tutaj może być sytuacja, kiedy ten człowiek będzie jednak, nie chcę powiedzieć, że z wyrachowania z wami się spotykał, ale tutaj nie jest jakby pierwszym takim powodem spotkań nie są uczucia. Być może wygoda, być może przyzwyczajenie do trwania w tej relacji, być może było przy tobie po prostu mu lepiej niż kiedy był sam i dlatego próbuje powrócić, albo w innej relacji próbuje tutaj powrócić. Więc byłabym tutaj bardzo ostrożna, bo wydaje mi się, że wielkiej zmiany jakiejś w tym człowieku nie ma. Nie zaszła w nim jakaś wielka zmiana, jakaś wielka metamorfoza. Jeżeli to by było tak, że rozstaliście się z powodu czegoś tam, to uważam, że on dalej jest taki sam jak był. Trzyma dalej to, co trzyma, swoje poglądy, swoje przyzwyczajenia, dalej to w nim jest i tu wielka zmiana nie nastąpiła. Więc dla Ciebie rada, spokojnie patrz na wszystko, co robi, nie tyle nawet na słowa, co właśnie na czyny, spokojnie, trzymając się swoich zasad i swoich granic i oczekiwań, jeżeli masz jakieś takie mm, oczekiwania w stosunku do niego, nie naginaj swoich granic i nie odpuszczaj i wtedy ewentualnie zobaczysz, czy coś z tego może być. Ale raczej bym tutaj te karty... Dobra, ale zapomniałam o aniołkach. To jeszcze zobaczymy, co nam aniołki dopowiedzą. Ale raczej bym tutaj nie oczekiwała, wiecie, jakiegoś cudu, bo, no bo tak to wygląda, tak? Tak to wygląda.
I co anioły... <laughs> No tak, anioły mówią, spytaj swoje anioły. No to właśnie aniołki drogie, pytamy was. Pytamy was, jak rozwinie się relacja po tym spotkaniu. Druga karta sukces. No okej, dobrze. No więc w takim razie, moi drodzy, podążając za tym, co powiedziały anioły, jeżeli jest tutaj szansa na budowanie czegoś, to tak jak mówię, musicie być bardzo mocno osadzeni w swoich wartościach. Trzymać się swoich wartości, trzymać swoje granice, nie spieszyć się, niech ta relacja się buduje powolutku, krok po kroku i w swoich granicach. I wtedy ewentualnie, no może rzeczywiście, skoro anioły twierdzą, że sukces, może rzeczywiście przyjdzie sukces. Ale tak jak mówię, ważne jest tutaj, aby się nie spieszyć i trzymać mocno swoje granice. Dobrze, kochani, idziemy do talii numer dwa. Talia numer dwa. Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Pustelnik. No, czyli takie trochę zainteresowanie sobą bardziej niż drugą stroną. Ktoś, kto jest skupiony na swoim wnętrzu. Ale król buław, czyli ktoś, kto się Wam spodoba, tak? To szczególnie dla osób, które byłyby w, w, w takich nowych relacjach, tak? Kiedy kogoś poznajemy. Dziewiątka, zadowolony z siebie. O! Królowa buław, król buław i królowa buław. No ładne dopasowanie, ale ósemka mieczy. Dobra, i od razu jeszcze aniołka, bo zapomniałam o aniołku w pierwszej grupie. A, sypią się karty. Aniołek mówi o dobrobycie. Hmm. Moi kochani, powiem w ten sposób, jak się rozwinie relacja. Dla mnie ta relacja mogłaby się rozwinąć jako romans, ponieważ oboje jesteście pokazani w buławach, czyli tu jest bardzo duże dopasowanie takie właśnie na poziomie fizycznym, no wręcz erotycznym, po prostu co się będziemy czarować. Więc tu na pewno duże przyciąganie, wzajemna atrakcyjność, tak, jak najbardziej tak. Natomiast mamy te dwie dziewiątki, czyli tak naprawdę zarówno on, jak i ona w tej relacji są zadowoleni ze swojego życia, z tego miejsca, gdzie są. Ta relacja mogłaby się rozwijać na takiej zasadzie. Ja jestem u siebie, ty jesteś u siebie, spotykamy się od czasu do czasu. No powiedzmy buławy, czyli te ognie między nami przeskakują, tak? I tu się na pewno na tym poziomie mogłoby dużo dziać.
I myślę, że fajnie, fajnie by się mogło dziać, więc tak jak mówię, romans, erotyka, tak. Natomiast ponieważ mamy tą ósemkę mieczy, czyli wpakowanie się tak naprawdę w pułapkę, czyli czy to by nie było tak, że mm, z jednej strony, no niby jesteście ze sobą, więc blokujecie się niejako, wkładacie się w tą pułapkę, ale jeżeli jedna ze stron chce mimo wszystko budować inny rodzaj relacji, taki, tak, taki prawdziwy związek, tak, z, ze wspólnym życiem, wspólnym mieszkaniem, wspólnymi planami na przyszłość i tak dalej, to obawiam się, że dla tej osoby, dla tej strony tego układu byłaby to niestety, ale pułapka, złota klatka, bo masz ym, takie poczucie związania z tym człowiekiem, czy lojalności jakiejś w stosunku do tego człowieka, nie będziesz szukać czegoś innego. No natomiast tutaj ta druga strona, to obojętne czy tu kobieta, czy tu mężczyzna, no nie bardzo ma jakby plan dawać coś więcej poza tą sferą właśnie seksualną. No więc moi kochani, no a ta karta dobrobytu, warto byłoby, myślę, patrzeć, dopóki to jest w Twoim dobrze pojętym interesie, dopóki Tobie to odpowiada, okej, ale dbaj właśnie o ten swój dobrobyt, o ten swój dobrostan, żeby się nie okazało, że w pewnym momencie, no niestety wylądujesz w tej właśnie pułapce, w tej ósemce mieczy. Spętana, związana, czy związany i nieumiejący, czy nieumiejąca sobie poradzić z tą sytuacją i nie potrafiący wyrwać się jakby z tej sytuacji, bo taka jest ósemka mieczy, kochani. Tak kończymy w takich relacjach, że wpadamy w takie uwikłanie, tu nie ma nie, toksyka pokazanego, ale w takie uwikłanie niemalże właśnie toksyczne, gdzie nie potrafimy wyjść, ale to jest też samo ograniczanie się, tak? Bo my sobie w swoim umyśle budujemy właśnie jakieś takie blokady, których później nie umiemy sami przeskoczyć. Więc moi kochani, jest tutaj potencjał na romans, na romans, na erotykę, tak, bez budowania jakiejś wspólnej, wielkiej przyszłości. Więc w zależności od tego, czego pragniecie, czego oczekujecie, no to taki potencjał ma ta relacja tutaj. Dobra, kochani, zwijamy dwójeczkę. No i idziemy do talii numer trzy. I to samo pytanie, jak zwykle, jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? Jak rozwinie się relacja po spotkaniu? No, siódemka mieczy. No to moi kochani, tutaj by trzeba było wziąć na tapetę słowa tego człowieka. Arcykapłanka. No, tutaj są jakieś tajemnice, sekrety, nie ma szczerości. Tutaj jest coś mówione po wierzchu. Dziesiątka monet.
Moi kochani, szczególnie osoby, które będą się pierwszy raz tutaj z kimś spotykać, to może być człowiek, który ma rodzinę, ma rodzinę, czy w ogóle partnerkę, małżeństwo i tak dalej, i tak dalej. Mhm. Mamy kartę sprawiedliwości i na wyniku głupca. Mhm. Jeszcze zobaczymy od razu, co aniołek powie. Co nam aniołek dopowie. Zaufanie. Yy, moi drodzy, osoby, które wybrały grupę numer trzy. Tutaj mamy do czynienia z osobą, która ma niezałatwione swoje sprawy, tak? Czyli po pierwsze, może być w ogóle w związku, w małżeństwie, nawet z, dzieci, z dziećmi, z dzieckiem. Ewentualnie no, może tu być gdzieś w tle, powiedzmy, temat rozwodu, ale jeszcze tego rozwodu nie ma, więc, więc nie spieszcie się tutaj z wchodzeniem w tą relację, absolutnie się nie, nie spieszcie. A wręcz powiedziałabym tak, tu jest dużo a, jakichś tajemnic, jakichś sekretów, jakiegoś ukrywania prawdy, ukrywania czegoś, może nawet kłamstwo, wręcz, tak to trzeba nazwać, może i kłamstwo, bo czasem niedopowiedzenie to jest też kłamstwo przecież. Więc uważajcie na to bardzo, używajcie swojej intuicji i właśnie pilnujcie tego zaufania, żeby nie obdarzyć nadmiernym zaufaniem kogoś, kto nie jest tego wart i godzien. Więc dlatego na radzie mamy kartę sprawiedliwości. Po prostu pilnuj, pilnuj, rozważaj, wyważaj, szukaj, jakby bierz w analizę wszystko, co słyszysz. Każde słowo, każde zachowanie analizuj. No, no niestety, trzeba być tutaj takim troszkę Cerberem czy Sherlockiem Holmesem i wszystko sprawdzać, rozgryzać. Ponieważ tutaj jest poddana w wątpliwość otwartość, prawdomówność, szczerość. Może być sytuacja, gdzie ktoś kłamie, a może być sytuacja, gdzie ktoś, powiedzmy, pomija pewne rzeczy, bo na przykład liczy na to, że rzeczywiście tu będzie ten rozwód i y, nowy początek po tym rozwodzie nastąpi, ale moi kochani, jeszcze tego nie ma. Więc y, tak jak mówię, to zaufanie może być budowane tylko i wyłącznie na solidnych podstawach. Więc pilnujcie tu tego, żeby nie było tak, że ktoś was oszukuje. Jeżeli was oszukuje, no to wiecie, to sprawiedliwość ma również miecz do dyspozycji i krótkie cięcie i pójście w coś zupełnie nowego. Nie może tutaj po prostu zostać zaburzone zaufanie. To jest najważniejsza rzecz. Jeżeli ktoś wam to szczerze powie, jak sytuacja wygląda, bez kłamstwa, bez owijania w bawełnę, no to możecie ewentualnie na to inaczej popatrzeć, ale pilnujcie tego bardzo, bo ta osoba może mieć niezałatwione jeszcze sprawy i będzie chciała cię postawić, w, no powiedzmy, w sytuacji bycia arcykapłanką, czyli kochanką po prostu, tak? Kochanką. Czyli tam jest jakiś związek, jakaś relacja, być może małżeństwo, nawet z domem, z dziećmi, ze wspólnym mieszkaniem. No a tutaj jesteś ty jako ta osoba trzecia. Więc tutaj bardzo na to, moje kochane, szczególnie tutaj do kobiet mówię, ale oczywiście wiadomo, że sytuacja może ulec odwróceniu, moi drodzy panowie. Również dla Was to jest taki sam przekaz. Możecie Wy zostać postawieni w charakterze kochanka osoby trzeciej. Więc bardzo tutaj bądźcie wyczuleni na wszelkie słowa, które do Was padają. Szukajcie, pilnujcie, jak ja to mówię, każde słowo należy mnożyć, dzielić i pierwiastkować i wiedzieć, co rzeczywiście z tego wynika i jaka jest prawda, aby się nie dać oszukać. No to tyle, moi kochani. Życzę Wam cudownego dnia. Mam nadzieję, że dla Pani Joanny odpowiedź się znalazła również. Sytuacja, która będzie pasować do jej zadanego pytania. Życzę Wam wszystkim cudownego dnia, cudownego wieczoru. No i słyszymy się niebawem.